Bracia, niech uważają nas ludzie za sługi Chrystusa i za szafarzy tajemnic Bożych, a od szafarzy już tutaj się żąda, by każdy z nich był wierny. Mnie zaś najmniej zależy na tym, czy będę osądzony przez was, czy przez jakikolwiek trybunał ludzki. Co więcej, nawet sam siebie nie sądzę. Sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia. Pan jest moim sędzią. Przeto nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte i ujawni zamiary serc. Wtedy każdy otrzyma od Boga pochwałę. Od szafarzy już tutaj się żąda, by każdy z nich był wierny. Wierność, wierność przed Panem Bogiem, wierność w naszym chrześcijaństwie i w naszym powołaniu, i w naszej służbie. Wierność w naszym życiu jest czymś bardzo ważnym i czymś trudnym. Czasem łatwiej jest zrobić jakiś, jakiś bohaterski czyn, dokonać jakiegoś bohaterskiego czynu, niż być wiernym w małym, być wiernym Panu Bogu, być wiernym swojemu powołaniu, kapłaństwu, małżeństwu, rodzicielstwu. Każdy w swoim powołaniu być wiernym, być stałym, żeby każdy z nich był wierny. Później piękne są te słowa Pawła: mnie zaś najmniej zależy na tym, czy będę osądzony przez was, czy przez jakikolwiek trybunał ludzki. Mnie, dla mnie to nie jest ważne, co wy o tym myślicie, co, jak wy to sądzicie, jak wy na to patrzycie, jak patrzą ludzie na moje życie, jak mnie sądzą, osądzają, to dla mnie nie ma znaczenia. Ważne jest, co myśli o mnie Bóg, co myśli Pan Bóg. I to jest ważne, żebyśmy to zauważyli i też mieli takie podejście, że to nie jest ważne, co ludzie o nas myślą. Owszem, czasami możemy się zastanowić, bo może mają rację, ale jak widzimy, że nas osądzają bezpodstawnie, to nie może to mieć dla nas znaczenia. My zbyt bardzo przeżywamy i martwimy się o to, co o nas myślą, co nas mówią, jak na nas patrzą, gdzie nas krytykują, gdzie nas osądzają. To nie jest ważne. Ważne, co Pan Bóg o nas myśli. Jeśli w oczach Pana Boga jest wszystko dobrze, jeśli przed Panem Bogiem jesteśmy spokojni, to nie ma znaczenia, co ludzie o nas myślą. Ale też bardzo ciekawa myśl, którą Paweł mówi: sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia, Pan jest moim sędzią. Nawet jak sumienie mi niczego nie wyrzuca, to jeszcze nie mogę być spokojnym. Czyli co Paweł mówi? Mówi o tym, że czasem możemy mieć sumienie niewłaściwie uformowane, sumienie, które jeszcze mi czegoś nie pokazuje. Czasem jest tak, że my Bardziej przeżywamy jakieś wydarzenia emocjonalnie. I na przykład mówimy, ja nic złego nie robię, bo tutaj może mówią, że to jest grzech, no ale ja nie czuję, że to jest grzech. Ja nie czuję, że kogoś krzywdzę, ale to, że ja nie czuję, to nie znaczy, że to nie jest grzech. Bo mylimy sprawy emocji, uczuć i sprawę grzechu. Może być taki grzech, który ja czuję, czuję wyrzuty sumienia, czuję, że coś zrobiłem źle, a może być taki grzech, że ja w ogóle go nie uznaję za grzech. Ja go nie czuję, że to jest grzech, ale on jest. I ważna jest obiektywna prawda. Obiektywna prawda, że coś jest złem albo coś jest grzechem, nawet jeśli ja myślę o tym inaczej albo czuję inaczej. Nie z uczuć mamy się spowiadać, ale z grzechów. Czyli ja mogę nie czuć zupełnie tego grzechu, ale wiem, że to jest grzech. I mam się spowiadać, bo to jest grzech, nawet jeśli ja tego nie czuję. Ale może być też taki grzech, którego sobie nie uświadamiam. Nie dojrzałem jeszcze do tego, żeby widzieć w tym grzech. Ktoś mówi, do mnie dotarło, że ja uczyniłem jakiś grzech, nigdy się z tego nie spowiadałem, nigdy nie myślałem, że to jest grzech. A teraz do mnie doszło, że tak, rzeczywiście to jest grzech. My często nie uświadamiamy sobie grzechów, dlatego na spowiedzi mówimy, więcej grzechów nie pamiętam, ale za wszystkie bardzo żałuję. Czyli nie pamiętam, czasem może być jakiś grzech, ale go nie pamiętam lub go sobie nie uświadamiam, ale dlatego na, na spowiedzi nie mówimy, nie mam więcej grzechów, ale nie pamiętam albo sobie nie uświadamiam więcej grzechów. Czyli spowiadam się także i proszę, Pan Bóg mi odpuścił te grzechy, których ja nie jestem świadomy. I to jest bardzo ważna modlitwa. Ważne, żebyśmy przed Panem Bogiem byli bardzo pokorni, że może są grzechy, choć mi sumienie niczego nie wyrzuca, ale może jakieś grzechy jeszcze są. Dlatego, Panie, przebacz mi wszystkie moje grzechy. Dziś pierwszy piątek miesiąca, dzień, kiedy, taki szczególny dzień w miesiącu, kiedy pokutujemy, kiedy dziękujemy za, za zbawienie, za krzyż, za śmierć Jezusa, za Jego mękę. Patrzymy na Najświętsze Serce Jezusa i dziękujemy, wynagradzamy Najświętszemu Sercu Jezusa i prosimy, że Pan Bóg się nad nami zmiłował. Prosimy o Boże miłosierdzie. Szczególny taki dzień pokuty, dzień, dzień modlitwy o przebaczenie naszych grzechów, dzień spowiedzi też. Dlatego dobrze, że nas to słowo tak dzisiaj prowadzi, że nam jeszcze pomaga głębiej wejść w swoje sumienie, w rachunek sumienia, w spowiedź. I warto, żebyśmy prosili, że Pan Bóg przebaczył nam nasze grzechy, że Pan Bóg nam, nas zmiłował się nad nami, żeby nas poprowadził do nieba. Dzisiejsza Ewangelia. Faryzeusze uczeni w piśmie rzekli do Jezusa, uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają, tak samo uczniowie faryzeuszów, twoi zaś jedzą i piją. Jezus rzekł do nich, czy możecie gości weselnych nakłonić do postu, dopóki Pan młody jest z nimi, lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego i wtedy w ów dzień będą pościli. I później jeszcze przypowieści o łacie do starego ubrania i o młodym winie i starych bukłakach, ale zajmijmy się tą pierwszą częścią. Dziś piątek, dzień postu, więc warto, żebyśmy też spojrzeli na ten post, ale spójrzmy trochę inaczej. Czym jest post? Jaki jest sens postu? Jezus porównuje post do wesela, do wesela, do obecności Pana Młodego, czyli On jest tym Panem Młodym, który, którego my pragniemy, oczekujemy i jak On jest z nami, to jesteśmy szczęśliwi. Ale przyjdzie czas, że zabiorą im Pana Młodego i wtedy w owe dni będą pościli. To pokazuje nam, czym jest post. Post jest jakąś tęsknotą, tęsknotą, wyrażeniem naszej tęsknoty za tym, kogo bardzo kochamy i kto nas bardzo kocha, za Panem Młodym, za weselem, za radością. I spróbujmy spojrzeć na to, że post to jest wyraz tego, że nam brakuje w życiu Pana Boga. Nie mamy jeszcze Pana Boga na sto procent. Jesteśmy, oczywiście przyjmujemy komunię, modlimy się, słuchamy Słowa Bożego, spotykamy Pana Jezusa w drugim człowieku, ale jeszcze to nie jest spotkanie na sto procent tak, jak będzie w niebie. Pełna świadomość obecności Boga, pełna radość z obecności Boga, pełnia miłości. No nie ma jeszcze tego Pana Boga z nami tak, jak, jak będzie w niebie. I jest ten jakiś brak Pana Boga, jest to jakaś pustka w naszym życiu, w naszym sercu. I post jest właśnie wyrażeniem tej naszej tęsknoty za Panem. I zwróćmy uwagę na to, że ciągle nam czegoś w życiu brakuje, ciągle jesteśmy niezadowoleni. Czasem nam brakuje drugiego człowieka, czujemy się samotni, a czasem mamy tyle ludzi wokół siebie, że już byśmy chcieli odpocząć od ludzi, pobyć sami. I ciągle jakaś pustka, albo nam brakuje drugiego człowieka, albo nam brakuje spokoju i ciszy od innych ludzi. I czasem jesteśmy głodni, chciałoby się zjeść, a czasem jesteśmy już przejedzeni i chciałoby się od tego jedzenia odpocząć. Czasem mamy za mało pieniędzy albo za mało jakiejś rzeczy, ciągle nam czegoś brakuje, chcemy coś kupić. Czasem już czujemy przesyt, że już wszystko mamy, już nie, nie umiemy się tym cieszyć, tym co mamy, bo już za dużo tego wszystkiego i ciągle nam czegoś brakuje, ciągle nie jesteśmy do końca szczęśliwi. Ciągle w naszym życiu, jak każdego dnia my czujemy coś, jakiś smutek, coś jak brakuje nam do pełni szczęścia. A czasem to nawet czujemy, że nie jesteśmy szczęśliwi, a nawet nie wiemy dlaczego. No już nie wiem, czego mi brakuje. No niby wszystko jest, a nie jestem szczęśliwy. A czegoś mi brakuje. I dzisiejsze słowo nam podpowiada, brakuje ci Pana Boga. Ta każda pustka w twoim życiu, to czego ci brakuje, ona przypomina ci o tym, że Pana Boga ci brakuje w życiu. I teraz, jeżeli mamy taką świadomość, to przede wszystkim nie staramy się przeszywać łaty do starego ubrania, tylko zmieniamy ubranie, czyli nie szukamy, żeby tylko zaspokoić to jakieś jedno pragnienie, ale szukam Pana Boga, który mi zaspokoi wszystkie moje pragnienia, który napełni moje serce, moją pustkę.
Czyli jak ja czuję się jakiś taki nieszczęśliwy na różne sposoby, to przede wszystkim ja muszę więcej czasu poświęcić Panu Bogu. Ja muszę przyjść przed Najświętszy Sakrament, pobyć z Jezusem, przed Jezusem. I wtedy się okaże, że te wszystkie inne rzeczy, nawet jeżeli ich nie zaspokoiłem, one już mnie tak nie męczą. One już na, nie, nie sprawiają, że jestem nieszczęśliwy. No, czegoś mi brakuje, to brakuje, no i co? No niech brakuje. Ale to mnie nie niepokoi, bo znalazłem szczęście, bo znalazłem nowe ubranie. Nie muszę zaszywać tej łaty, bo zmieniłem sobie zupełnie ubranie, bo przyjąłem w pełni Jezusa, który jest moim szczęściem. Czym więcej się modlimy, czym więcej trwamy przy Panu, tym bardziej jesteśmy szczęśliwi. Pustkę naszego serca może zaspokoić tylko Pan Bóg. Piękny jest dzisiejszy psalm. Proponuję, żebyśmy na koniec pomodlili się słowami dzisiejszego psalmu. Miej ufność w Panu i czyń to, co dobre, a będziesz mieszkał na ziemi i żył bezpiecznie. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twego serca. Powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał. On sprawi, że Twa sprawiedliwość zabłyśnie jak światło, a prawość Twoja jak blask południa. Odstąp od złego, czyń dobrze, abyś mógł przetrwać na wieki. Gdyż Pan miłuje sprawiedliwość i nie opuszcza swych świętych. Zbawienie sprawiedliwych pochodzi od Pana, On ich ucieczką w czasie utrapienia. Pan ich wspomaga i wyzwala, wyzwala od występnych i zachowuje, On bowiem jest ich ucieczką. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.